28 stycznia 2006 roku w hali wystawowej Międzynarodowych Targów Katowickich odbywała się wystawa gołębi pocztowych, przyciągając prawie 700 uczestników z miłośnikami tych ptaków. Około 17:15 w trakcie wydarzenia dach hali uległ zawaleniu pod wpływem obfitych opadów śniegu.
Halo? Policja w Chorzowie.
Dach na Międzynarodowych Targach Katowickich cały się zawalił, pełno ludzi jest zawalonych.
Zawalony dach na tych międzynarodowych targach.
Targach, tak, jest teraz wystawa i pełno ludzi zawalonych. O Jezu.
Halo?
Proszę szybko pomocy, proszę pani. Hala targowa w Katowicach zawalił się dach i pani szybko wszyscy tutaj kogoś.
Dobrze, tam jedziemy. Jedzie pogotowie i straż pożarna i my też jedziemy. No dziękuję.
Bardzo szybko prosiłem.
Dobra, dobra.
Jest koniec jakiś. Tutaj leżą na nas meble i w ogóle.
Dobra, przyjęte jest.
W wyniku tej tragedii straciło życie 65 osób, a 144 zostały ranne, z czego 26 odniosło trwałe obrażenia. Ofiary pochodziły z Polski, Czech, Słowacji, Niemiec, Belgii oraz Holandii. Na miejscu zdarzenia pracowało około 1300 ratowników, w tym również policjanci. Tadeusz Bartosik, jeden z policjantów, zginął podczas ewakuacji uwięzionych osób. W teorii przyczyn katastrofy rozważano, czy gruba warstwa śniegu, która nie była regularnie usuwana, mogła przekształcić się w warstwę lodu, prowadząc do zawalenia dachu. Niektórzy świadkowie twierdzili, że śniegu było aż 1,5 metra, podczas gdy inni zaprzeczali temu stwierdzeniu. Strażacy i osoby uczestniczące w akcji uważali, że pokrywa śniegu i lodu na dachu miała grubość około pół metra. Nie wykluczono także, że przyczyną katastrofy mogły być błędy konstrukcyjne i wykonawcze, z czego świadczyły wcześniejsze zgłoszenia o potencjalnych problemach podczas przygotowywania stoisk na inne targi. Większość elementów nośnych okazała się źle zaprojektowana, co w połączeniu z dodatkowym obciążeniem śniegiem i wiatrem doprowadziło do przekroczenia nośności. Błędy w połączeniach, takie jak niedokręcone śruby, spowodowały zniszczenie połączeń i zawalenie się dachu.
Policja i prokuratorzy badali również informacje sugerujące, że dach hali mógł być wcześniej uszkodzony, co miało miejsce kilka lat wcześniej. Doniesienia te potwierdzał amatorski materiał wideo z akcji odśnieżania w 2002 roku, sugerujący, że usunięcie śniegu rozpoczęto przy warstwie śniegu wynoszącej od 1,5 do 3 metrów. Zdaniem ekspertów, wtedy mogło dojść do przeciążenia i uszkodzenia konstrukcji dachu. Świadkowie, pracownicy i wystawcy z poprzednich wydarzeń zeznawali o poważnych przeciekach i problemach z dachem, co skłaniało ich do przekonania, że niektóre miejsca były wynajmowane taniej ze względu na te usterki. Ranni zostali przewiezieni do szpitali w różnych miastach, a akcję ratowniczą prowadziły liczne służby, w tym strażacy, ratownicy górniczy, policjanci, żołnierze, a także ratownicy z Polskiego Czerwonego Krzyża i innych organizacji. Trudności w działaniach ratowniczych stanowiły groźba zawalenia się pozostałej części hali i niskie temperatury. Specjaliści budowlani uczestniczyli w akcji, starając się ustalić przyczyny katastrofy. Po zakończeniu akcji przeszukiwano ruiny hali, a także korzystano z psów i sprzętu elektronicznego do lokalizacji ofiar. Rozbiórkę zawalonej konstrukcji dachu, ważącej kilkaset ton, rozpoczęto 3 lutego 2006 roku. Znaleziono jeszcze dwie ofiary śmiertelne, podnosząc bilans na 63. Ostatnie fragmenty podłogi udało się odsłonić 19 lutego, nie odnaleziono jednak więcej ciał ofiar. Dwie żywe gołębie zostały znalezione w ruinach po 22 dniach. 21 lutego 2006 roku policja zatrzymała trzech członków zarządu Międzynarodowych Targów Katowickich oraz dyrektora technicznego, przedstawiając im zarzuty związane z nieumyślnym spowodowaniem katastrofy i umyślnym spowodowaniem niebezpieczeństwa. 2 dni później sąd tymczasowo aresztował dwóch z nich na 3 miesiące, a trzeciemu na taki sam okres aresztu podlegał jeden z członków zarządu. 26 czerwca 2006 roku policja zatrzymała trzech projektantów hali, zarzucając dwóm z nich umyślne doprowadzenie do katastrofy budowlanej, a trzeciemu nieumyślne doprowadzenie do katastrofy. Śledztwo zakończono w czerwcu 2008 roku, a postawiono zarzuty 14 osobom. Projektantom groziły kary do 12 lat pozbawienia wolności za bezpośrednie narażenie życia ludzkiego, a dyrektorom oraz innym osobom za zaniedbania groziło do 8 lat pozbawienia wolności. Tragedia ta skłoniła do zmian w prawie budowlanym, wprowadzając kontrolę bezpieczeństwa budynków o dużej powierzchni, zwłaszcza przed i po okresie zimowym. Nowe przepisy przewidują surowsze kary za zaniedbania w tym zakresie. Dziękuję za oglądanie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.